Witam Państwa w naszym kolejnym filmie. Dzisiaj chciałem powiedzieć o amortyzatorze dwustopniowym. Co to w ogóle jest i do czego służy? Może zacznę troszeczkę od stworzenia świata. Wybieramy się właśnie na zawody na Miejską Górkę. Tam w tym jeziorze jest bardzo zróżnicowany rybostan. Są malutkie, takie 15-centymetrowe i mniejsze płotki, są leszczyki do 200-300 gram, ale pośród nich zdarzają się duże, kilogramowe, 1,5 kilogramowe karasie, karpie do 2 kg, jazie kilogramowe. W związku z tym bardzo ciężko jest dopasować sprzęt, żeby łowił zarówno małe ryby, jak i duże. Wiadomo, na płotkę damy cienki amortyzator 0,7, 0,8, na leszczyka trochę grubszy, natomiast kiedy przychodzi karp, nie mamy praktycznie jakiejkolwiek amortyzacji. W związku z tym możemy rozwiązać ten problem, przynajmniej po części, robiąc dwustopniowy amortyzator. Polega to na tym, że łączymy wewnątrz topu dwie gumy. Jedną cienką, która ma służyć nam do łowienia płotek, leszczyków, a dalej na samym końcu zakładamy kawałek grubej gumy, która zaczyna pracować wtedy, kiedy rozciągnięta już jest cała ta cienka, ona traci swoją elastyczność, wtedy zaczyna pracować ta gruba guma, która znajduje się tuż przy korku blokującym gumę wewnątrz topu. Do tego typu rozwiązania musimy mieć długi top. Długi oznacza to dwu- bądź trzyelementowy. Ja tutaj akurat mam jeden z moich topów karpiowych, dwuelementowy. On ma około 2,80, może 2,90. Dlaczego tak? Ponieważ kiedy ta gruba guma zacznie pracować wewnątrz topu, ona nie może dojść do końcówki, czy nie może dojść w to najcieńsze miejsce topu, ponieważ po prostu się tam zablokuje. W związku z tym ona musi mieć przynajmniej 2 metry przestrzeni, na której będzie pracować. Nawet jeżeli rozciągnie się maksymalnie, wtedy to łączenie tych dwóch gum nie zablokuje nam przelotu wewnątrz szczytówki. Zresztą obecnie w ogóle jest tendencja do stosowania długich odcinków amortyzatora. Ja kiedyś oglądałem Anglików w Warszawie na kanale Żerańskim.
Podszedłem blisko do akurat Seana Ashby'ego, on wszystkie topy miał zrobione w ten sposób, że to były topy trzyelementowe. On je składał, miał amortyzator założony w dwóch czy nawet w trzech elementach i topy składał w ten sposób, że rozpinał i składał je w pół i tak trzymał w tubie. Były to topy z bardzo cienkimi gumami, bo oni używali tam chyba 0,7 czy 0,8 gumy, a pomimo to były to topy długie, ja myślę, że koło 3 metrów. Długi odcinek gumy w topie generuje jednak inny problem, a mianowicie guma potrafi przylepić się do ścianki topu i nie chce płynnie wysuwać się ani cofać. Objawem tego jest często kawałek gumy, który zwisa ze szczytówki. Jest to bardzo duży błąd, ponieważ raz, nie mamy odpowiedniej siły zacięcia, a dwa, przy wyjeżdżaniu tyczką bardzo często ta guma się plącze, ona jest bardziej miękka niż żyłka i potrafi się owinąć dookoła szczytówki i wtedy już przy zacięciu, przy holu nie mamy jakiejkolwiek amortyzacji. Aby rozwiązać ten problem, bardzo pomaga wewnętrzna przelotka. To jest wewnętrzna przelotka z korkiem. Ona znajduje się na tej grubszej części, na łączeniu z topem. Ta przelotka powoduje, że guma zdystansowana jest od ścianki topu, idzie po prostu centrycznie w środku i wtedy ta guma ma mniej możliwości, żeby się do tej ścianki topu przylepić. Także jest to bardzo, bardzo dobre i coraz częściej stosowane rozwiązanie przez wielu wędkarzy, a przez tych wyczynowych to już praktycznie jest standard. Taki korek to jest coś podobnego do Klink-Upa, którego znamy, takie były czarne korki. Tutaj natomiast jest to neoprenowy korek, który na wcisk wchodzi w element, a centrycznie w jego środku znajduje się tulejka teflonowa, bardzo podobna do tej, jaką zakładamy na szczytówkę, żeby guma nie niszczyła się od krawędzi szczytówki. Jest przynajmniej kilka sposobów połączenia tej gumy cienkiej z grubą. Ja pokażę mój własny sposób, w jaki sposób ja to robię, kiedy potrzebuję takiego rozwiązania. I jest to sposób bardzo skuteczny właśnie na te łowiska, gdzie ryby są zróżnicowane, jeżeli chodzi o ich wagę, o ich wielkość. A żeby zrobić taki amortyzator, oczywiście potrzebujemy gumę. Ja mam tutaj akurat gumę Midi. Jest to najcieńsza midi 1,3, ona jest pusta w środku, bardzo dobrze się ciągnie, amortyzuje. Natomiast tą grubą gumę mam tutaj, to jest guma 1,8, gdzieś ze starego topu, którego używałem na warcie. I zaczniemy właśnie od tej gumy. Mam około metrowy kawałek i ten metrowy kawałek składam na pół. Mam złożony na pół. W ten sposób wyznaczyłem środek tej gumy i chwytam około centymetra w jedną i w drugą stronę od środka i kręcę jedną ręką do przodu, drugą do tyłu. Skręcając w ten sposób żyłkę, powstaje mi coś na kształt warkocza. Chwytam tą żyłkę coraz dalej i zaplatam z gumy taki warkocz. Ta guma w ten sposób zrobi się bardzo, bardzo gruba, bardzo mocna, a taka podwójna guma dużo lepiej amortyzuje niż guma pojedyncza. Kiedyś pamiętam, kiedy jeszcze byliśmy bardzo, bardzo młodzi, w sklepach wędkarskich nic nie szło dostać, wyplataliśmy gumy z taśm tapicerskich i właśnie w ten sposób skręcaliśmy na wartę. A w tej chwili w sklepach wędkarskich można dostać wszystko, w związku z tym to rozwiązanie poszło jakoby w niepamięć, aczkolwiek tutaj w tej naszej konkretnej sytuacji może się nam przydać. Ok, skręcamy, robi nam się fajny, długi warkocz. I na samym końcu wiążemy zwykły, standardowy węzeł. Gumy puste zawsze na mokro. Zaciągamy. Dla pewności możemy zrobić jeszcze drugi węzeł. O, już będzie trzymać na 100%. Proszę bardzo, mamy nasze bungee gotowe. Teraz pozostaje nam połączyć tą grubą gumę z tą drugą cieńszą. W jaki sposób to zrobić? Jest to banalnie proste. Koniec gumy tej splecionej, gdzie zakładaliśmy, gdzie robiliśmy węzły, zakładamy na korek, natomiast łączyć będziemy drugą stroną, tutaj gdzie zaczynaliśmy skręcać tą podwójną gumę. Na gumie tej cieńszej robimy standardowe oczko, dokładnie takie samo jak do przyponu.
Puste gumy zawsze na mokro. Dwa węzły dla pewności, gdyby jeden zechciał się rozwiązać. Mamy zrobione. I teraz przekładamy to oczko zrobione na cieńszej gumie pomiędzy splecionymi gumami. Dokładnie taki sam sposób, jak zakładamy przypon. Mamy przełożone i teraz pozostaje nam przeciągnąć przez to oczko całą gumę, którą mamy przygotowaną. Powstanie nam idealnie taki sam węzeł jak przy przyponie. No i ten nadmiar gumy możemy obciąć i gotowe. Teraz pozostaje nam wciągnąć to wszystko do topu. Zaczynamy od założenia gumy na drabinkę. Tutaj wystarczy złapać kawałek, rozpleść kawałek tej gumy, tego warkocza, założyć na bok zwijadełka, zrobić kilka nawojów, zostawmy na razie tak, napniemy to wszystko po przeciągnięciu. I teraz weźmiemy strunę. Mam tutaj strunę. Ja mam top karpiowy, dlatego ta struna musi być troszeczkę, troszeczkę dłuższa. I zawsze przeciągamy od strony tego zielonego korka tej przelotki, o której mówiłem na początku. Ok, mamy gumę przeciągniętą. Końcówka wystaje. I teraz zakładamy łącznik. Założenie łącznika pokazywałem już 1000 razy. Pomarańczowa guma, pomarańczowy łącznik. Pełna perfekcja. Zaciągamy, ciągamy gumę do środka. Teraz tutaj pozostał nam taki wiszący odcinek gumy. Musimy wziąć ten top, przełożyć. O, w moich warunkach jest to nieco, nieco trudne. Pozostaje nam wyciągnąć korek, wyregulować napięcie.
Ten odcinek gumy, który pozostaje w topie tej grubej gumy, 20-30 cm w zupełności wystarczy, żeby spełniać swoją funkcję. Spójrzmy, zostawimy, o, powiedzmy tyle. Tutaj już mamy tą gumę cienką. Taki odcinek spokojnie wystarczy, żeby amortyzować te bardzo duże ryby.